Siema widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Clash Royale'a. Długo wyczekiwany film na kanale, to jest jeden z najlepszych odcinków z Clash Royale i ze mną dzisiaj jest...
Sie, Adi, siema.
I...
Natan Hilton Pressing dwa.
Tak, i dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzyneczki. Zostawcie łapkę w górę i suba. No i możemy zaczynać. To co pierwsze otwieramy? Może... Dobra, sil...
No Silvera.
Silver.
Silver, patrzcie.
O, wildcard.
O.
Dobre.
Dobra, teraz co, Giant?
Giant, no.
Giant Chest.
Dobra, to ja.
Słaby.
Okej.
Potem Nathan. Gold. Ło,
Wildcard.
O, jak
sto
sto.
dużo.
cztery. Hunter,
A, o,
Szkoda,
Rage
Arosy.
jeszcze jakby lega się posypała.
i rakiet.
Rakieta.
Ale dużo kart w ogóle to.
Magical, magical.
Dobra, teraz Adrian otwiera Magicala.
Ale teraz no, Magical.
Może legenda będzie.
No.
Może być.
Trzymajmy kciuki.
Bo ja już nieraz e, trafiłem legendę z Magicala.
Tak.
Goblin. Rage! Do deku tego mojego.
O, jest! O nie, niestety nie ma legendy, ale trafiliśmy Rage'a.
Nie ma.
No, zamień sobie tutaj.
Legendary Chest teraz.
Dobra, patrzcie. I w ogóle gram ostatnio nowym deckiem, który ułożył mi Adi. Dobra, Rage i zamiast Arrowsów.
O, teraz masz takie jak ja.
Kto mi zrequestuje Goblin Ganga?
Y dobra, i patrzcie, tutaj mam jeszcze to i tutaj Legendary.
Legendary Chest.
I mamy crowny. To na końcu może crowny.
No.
<laughs> Dobra, to co?
A będę mógł z Clan Warsów.
Dobra, to Nathan potem. Potem Adi może otworzy jeszcze legendarną.
Dobra. To ja, jak ja ci
Dobra, lecimy.
Dobra.
legendy brakuje w ogóle.
Legend.
A właśnie, pokazałam. Dobra, i co będzie? Lawa. Kurde. Nie gram nią, ale ok. Dobra, teraz sprawdźmy legendy. Yy, takich mi brakuje rzeczy.
Mhm.
Night Witch.
Tutaj mam Ice Wizarda, Night Witch, no Royal Ghost.
Ja bym chciał Night Witch.
Zaczekajcie. Okej, a więc już jesteśmy, były krótkie problemy. I no i Nathan teraz otworzy sobie klanową skrzynkę.
Dziękuję.
Zobaczymy, co wypadnie i, i, i. O, będzie jakaś legenda, bo nie będzie wildcarta. Sześć! Koks.
Sześć tego. dwieście dziewięć Royal Giantów.
I teraz jaka legenda?
Legenda.
Żeby była jakaś nowa.
Dawajcie łapki w górę.
Zostawiacie łapkę i wypada nowa legenda. Boom. Miner, ach.
Miner!
Dobra. Dobra, tutaj mam punkty.
Jeszcze będzie na słabym koncie.
Tak jest.
Możecie dołączyć do naszego klubu.
Tak, to.
Właśnie.
Dobra, i Adi otwiera legendarną skrzynkę.
Uwaga, i co będzie?
Może jakaś nowa legenda, bo bardzo bym chciał. I znowu miner!
Co jest? Ale pech.
Ty!
Kur.
Ja mam farta do minerów.
On mało bije.
No w ogóle Adi ma bardzo dużo emotek fajnych.
Ja mam dwie bardzo fajne kupione za demy.
Ja sobie to kupiłam, ale dobra, otwieramy crowny.
A da ktoś Lumberjacka?
<laughs> No potem. O, w ogóle mam jeszcze pasa.
O, dużo monet.
To na zmianę będziemy otwierać sobie skrzyneczki. Kraunik. Dużo kasy. Gem.
Ja zaraz pokażę, z którego legendę dostałam z tego karnetu.
No. Dobra, teraz to. I teraz Adi otwiera
Stój.
O.
kolejnego crowna. Może coś jakaś...
Gemy.
Może jakaś legenda.
Wild card. Archery. Dobra.
Royal Hawks, dobra.
One dostały buffa. O! I ja z tego, co teraz będzie otwiera... Yy...
Dobra, Nathan, teraz ty.
O, z tego dostałem legendę.
No, Nathan szybko otwiera, no i niestety nic. Dobra, dziesięć. Może sobie teraz podajemy karty. Yy, do tego deku dawać sobie karty?
Jak?
Tego deka?
Co?
Karty sobie do tego deku dawać?
Może e, Epika do tego, e, do Rage'a.
Dobra, to...
Chociaż jednego.
Dobra. Ulepszymy sobie. Y, y, ulepszymy.
Czyli a level coś daje? Pe- chyba, że dłużej jest.
Tak dłużej chyba.
Aha.
No.
Ono.
Y, te... Dobra, do kogo byśmy sobie tutaj dali?
O, do tych, bo do dek.
Do elitarnych.
O, i prawie na dziewiątym. O, ja pamiętam, jak miałem na dziewiątym y, i, i grałem tym dekiem.
Blizzard. No. Do kogo byśmy sobie dali?
Hmm.
Może do Prince'a.
No, bo też masz ten deck.
No nie jednego zabrakło.
<laughs> No nie.
Do kogo damy tą skrzynkę?
A tego to co trzeba. Tylko że no, będziesz musiał odebrać i tak.
To. No, do kogo to dajemy? Teraz ważne.
Hmm.
Hmm, bo tutaj też mam to na przykład Lumber.
Ono Lambera.
O, dobra. To do Lumber Book of...
O, a potem do balona drugie.
O, dobra.
I będziesz miał na jedenastym.
Od razu ulepszamy.
Oj, teraz...
Ale niedługo dziesiąty King.
Ej, no.
O. Dobra, kolejny crown. No kto teraz otwiera?
No to niech odbierze.
Dobra, Nathan, otwieraj.
Mm.
Może jakaś legenda w końcu.
Mm.
Wilty, dobra.
Oj, to czterdzieści z krauna.
Oj, no, dużo. Dobra. O, kolejna.
O!
Nie, ja też to chcę.
Dobra, teraz Adi otwiera.
Dobra. O, sto gemów równo.
Sto gemów.
Niestety bez legendy, ale jest i tak dobrze.
Mm.
Gdzie... Jo, i możemy sobie już dać do elitarnych Barbariansów.
O. No. Ej, zagrajmy mecz teraz.
Dobra, to zagram meczyk.
Ja wysyłam ci.
O, dobra.
Prawie te same deki.
No.
Bo tutaj co nóż leży u mnie.
No, bo ma arenę, Challenger. Niedługo dwójka. Dobra, lecimy z grą.
Parę winów i będzie dwójka. Ej, mi się gra nie załadowało, dobra.
O, dobra, jest.
No, ta motka kozacka.
No, ja sobie Electro Wizarda kupiłem.
Ej, daj Wizarda za <laughs> O nie.
O kur... <laughs>
Ej, daj Wizarda za moim, ja dam Witchkę za twoim.
Dobra, to tutaj.
O.
Tylko żeby nie wyprz... O, dobra, dobrze.
Da, mam zapa, mam zapa na Inferno.
Patrz.
O, rokę.
A nie trafił!
Ra, no.
Jaki... Ej, teraz tam idzie combo.
Da.
Nie obronią tego. Ten, co Mega Knight jeszcze tam skoczył, dobra.
Dobra. Ha! <laughs> Jeszcze ja tu dam na Wizarda i Mega Knighta.
No. Dobra, mamy wieżę chyba.
Dam uśmiech.
No. Dobra, tam już będzie...
Jeszcze Witchkę to zignorował takie.
No.
<laughs> Pali się.
No. Dobra, to myślę, że tu damy.
Dodaję tutaj, o, ja też.
Dobra, oni są...
Zap, zap, czekaj. O kurde. <laughs>
Ale gromada ich.
No.
Dobra, S.
No. I twoi, nie, nie zniszczył, bo ten. Ej, zamiast na jedenasty level, zamiast na jedenasty level dać, no, no to na dziewiąty dawać łysy.
Panato. No. A ten Barbarians jeszcze bije.
Nie, na jedenastym levelu one są dobre bardzo.
No. Wygramy to.
Dodawaj firebole.
A, to za nubek. Dobra. No i wygraliśmy mecz bardzo łatwo. No.
<laughs>
E, o, Golden nawet wpadł. Dobra, kozacko.
Golden?
No.
O.
O, ładuję. Dobra, i otwieramy dalszą część openingu. Cztery gemy aż, dobra.
O, a ja otwieram tego wildcard, wildcarda i crowna na swoim koncie.
Barbarzyńcy. No.
I mam pięć.
O, klucz. Dobra, kto teraz chce otworzyć?
O!
Co?
czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć gemów mam, a nie pięćset. Ja.
O nie.
Będę mógł jeszcze sześć ematy.
Dobra, kto chce otworzyć teraz Crowna?
Ja mogę.
Dobra.
Ja nie chcę.
O.
Ja gram teraz arenkę.
O.
Dobra. Legenda? Nie.
Więc ja nie chcę.
Kurde. O, egza.
O. Niedawno go trafił z challenge.
Napiszcie w komentarzach, kto ma popita.
No. <laughs> O, może dam...
My sobie tu strzelamy.
No tutaj Dark Prince. I może do Rage'a, żeby trochę dłużej to trwało.
No.
Po, po upgrade'ujmy
Ej. Chyba ten mecz
O.
sobie.
wygram.
No i Dark Prince już na levelu dziesiątym.
Dziesiąty, no.
Dobra.
I za niedługo będzie dziesiąty King level.
No. Dobra.
Teraz crown.
Teraz ja.
Dobra.
Lecimy.
Idealnie to.
czterdzieści! Wow.
O.
Giant Skeleton i Giant.
Giant, Giant Skeleton i Giant.
Dobra, Rare Token i teraz Adi otwiera.
No teraz ja.
Ej! Dałem na ślepo loga, a ten dał
Gemy.
Horda.
Szkoda, że w Brawl Stars nie wypadają gemy ze skrzynek, bo
Golden
No.
karnet jest.
O, Tower Skin!
Tower skin. Zagramy zaraz nim.
Jeszcze sobie screena zrobię na pamiątkę.
Tak w ogóle u mnie screening na początek nie widać.
Wow. Dobra, lecimy. Niestety emotki nie będziemy mieli, no ale cóż. Dobra.
Ale wbijemy na dwójkach, postaramy się.
No. Electro Giant. No niestety legendy nie było.
Ile ci brakuje? O, trochę.
No.
Co, ale daleko.
No.
To możemy wbijać te.
Dobra, możemy zagrać sobie giera.
Nie Golden, Goldena dostałem.
Dobra.
I potem przejdziemy sobie na nasze słabe konto. No i sobie zagramy.
Dobra. Ja otwieram Crowna.
Yy, dobra.
I spadnie Lega.
Yy, zaczekajcie chwilę. Okej, tak więc już jestem.
Ja też.
Wszyscy. Dobra.
Znowu ósmy.
O, teraz Rage jeszcze na jedenasty.
Z... U mnie znowu ósmy King level się trafi.
Co? Czemu Wizard nie na Rage'u?
W ogóle ten Mega Knight od razu zginie chyba też.
Fire Spirit.
Dawaj Mega Knighta.
I pam!
Dobra.
Ale buchło.
O ja.
Dobra.
Teraz e, ciekawe co da.
No.
Aha.
Szkielety.
No, da dzięki Wizard.
W ogóle ten tower skin jest nawet ładny.
No.
Marchewka za nim jest. O.
Marchewki rosną za Tower skina. Nie no, hit.
No. Ten kanon. Dobra, ja tam dam rage'a, niech trochę sobie pobija.
Dobra, ja.
Trzy razy aż. I szkielet na rage'u bił.
Wow. No nie, kolos normalnie.
Pa, Witchkę to zignorowali. S koronki.
No, łatwo.
Ale szkoda, ja mam za pana jedenasty, więc by ją sobie sobie. Dead.
Dobra, tu dam.
O. Dawaj Wizarda, dawaj Wizarda.
Ale placement. Wow.
Dobra, dobrze, że...
Kurde, dużą pekkę mają, co oni mają za karty?
To teraz Witchkę, Witchkę.
Nie, horda lepiej.
Nie, Witch. O kurde.
Kurde, co za...
No, właśnie.
Dobra.
Jeszcze Fire Spirit.
Easy.
No teraz lecimy.
Nie.
E. <laughs>
Napiszcie, kto siedzi na tej samej arenie.
No, napiszcie, ile macie pucharów.
Będzie bardzo fajnie.
No, my wygraliśmy. Co za... Patrz to!
Na której arenie siedzicie? To jest bardzo ważne.
Kurde, szkoda, że czasu nie wziąłem. Te.
No.
Polecam Lumberjacka.
Tak więc wygraliśmy i chyba teraz sobie zaraz na słabe konto pójdziemy. Yy, Zaczekajcie. O nie, jednej koronki brakło.
Dobra, zagrajmy jeszcze raz.
Dajcie mi suba na moim kanale, no bo lecimy po
Dobra, lecimy jeszcze raz.
Do teraz musimy im...
dwadzieścia subów i mało brakuje.
Y...
Dobra.
Okej, tak więc <laughs> no lecimy. Yy, dziesięć.
Dziewiąty King level mają.
Dobra, chyba wygramy. O kurde, zagapiłem się. trzynaście? Co za...
Co?
Nie no. Oni tryhardują. Dobrze, tutaj zadamy witchkę. No co za levele? Calculated. No naprawdę, oni mają takie levele.
Że to szok.
Calculated.
Dobra.
Wizard jeszcze.
To w ogóle jest chyba najlepszy open odcinek z Clash Royale. Tak mi się wydaje.
Ja kolejny mecz wygram.
Kurde, to muszę zignorować. Dobra, tutaj będziemy atakować.
Dać, czekaj, nie, nie dawaj, nie dawaj, ja tutaj dam, o.
LOL! Winek.
A ty zapak trzymaj.
No dwie.
Dobra, koks.
Ale nie tu.
O nie, zwaliłem.
I sprawdźcie Stats Royal Chest Drop.
Dobra, damy sobie Mega Knighta. Kurde, no. Dobra, nie ma sensu tego gasić, chociaż raz walnął. Musimy wygrać.
O nie. Ja trafię na dziesiąte.
Dobra, tutaj damy Barbariansów i może Rage'a.
No dawaj.
Tylko on da pewnie Szkieleton Armii. Nie, nie dał. Dobra. On to ignoruje, dobra. Kolejny crown.
Dam hordę.
Dobra, ja nie dam, bo zaraz da Wizarda, no i będzie lipa.
Jeszcze obili Kinga.
I, ale chyba mogę sobie dać karty komońskie i ulepszyć Barbariansów na dziewiąty. Chyba.
Chyba.
Dobra. Dobra.
O, dobra.
Ja tu dam to.
Kurde. O, dobra, dobra.
Hor...
O, też masz na jedenastym.
No. Ja hordą lubiałem grać i nadal lubię.
Ja nie wiedział, że...
No. Dobra, myślę, że...
Da rage, rage, szybko, daję, daję.
Buch, buch, buch.
O, dwa rage.
Graveyard?
Wow. Do... Wow, jeden Barbarian z pola. Dobra, wygraliśmy.
Dobra, S.
Chyba. Nie. O kurde, tu trzeba się bronić.
O! Nie spojrzałem.
Trzeba cyclować do zapa i... O kur...
Nie!
Nie. No co za...
Moje dwie hordy.
Nie!
Co jest?
Ej, proszę, nie możemy tego przegrać. Muszą być winy.
Nie. Proszę.
Nie, dobra.
Daj coś.
Nie.
F.
Dobra, ale było blisko.
Jeszcze P, taką fajną opcję.
No. Dobra, no i otworzymy, potem idziemy na słabe konto, bo tam też dużo skrzynek jest. Dobra, kto otwiera? Oj, jeszcze kasa.
Um, U.
O. Dobra.
I ja mogę ten.
Dobra, dawaj ty.
O.
Tu legenda.
Mm. Muszę na ostatnio. Nie, ale epic, no.
Giant Goblin. Do, dobra, idziemy na moje słabe konto. Okej, a więc my już jesteśmy, no i sobie otworzymy te skrzyneczki. Tutaj mamy też klanową. Yy, Z challenge niestety nic. Tutaj w sklepie nic też nie ma. No i możemy zaczynać. Co pierwsze?
A silvery.
Dobra. Silver. Dobra, ja kolejny. I teraz ty to.
Dobra.
Goldena. Tutaj. O. Dobra, takie średnie.
I zobacz, jakie emotki masz w sklepie.
Takie o.
Mhm.
Nie, chyba nie kupuję.
No nie.
Dobra, tutaj mam też...
Czekaj na Patryka Grzyba.
No. Dobra, tutaj otwieram sobie skrzynkę.
Jak coś to chodzi nam od takiego y, goblina w klatce tego.
Tak.
Goblin chata. O, dwie już nowe y, karty.
O, w ogóle nowe karty. O nie! Co? Ja tu tylko tyle. Dobra, otwieraj tą skrzynkę.
Dobra.
O, będzie jakaś nowa.
Do.
Może nowa. Jak miner wypadnie, to hit będzie.
No, to by była beka.
Ja nie wierzę jak miner. Boże.
Co?
Nie wierzę w to. A, jeszcze legendarna jest!
No, ale jak będzie miner, to się posram.
Nie, przegrałem.
No patrz na to, czekaj. Patrzcie na to. No mogą takie legendy. Mogą jeszcze jakieś... Dobra, ja, ja lecę z legendarną skrzynką, nie ma tak.
Ja.
Dawaj nową kartę.
Lecimy na grubo.
Ice Wizard! Wow!
Nowy? O, nowy.
Dobra.
No, chociaż jeden nowy.
No. Dobra, jeden jest. Dobra, jest kozacki.
Jeden jest.
No. Dobra, co by teraz my zrobiliśmy? Yy, ten. Zapraszam do klubu. Tutaj yy, Team Krzaczki. W ogóle szesnaście członków ktoś odszedł? A nie, bo wyrzucał dowódca, tak? No wyrzucił, <laughs> nie. Dobra, idziemy na lepsze konto.
Wiem, że ty...
Okej, tak więc <laughs> już jesteśmy. Okej, dobra. Wbiliśmy ten. O, i tutaj będzie taka emotka też w Pass Royalu. Y, emotki tutaj mam takie. Tutaj nowy skin, skin Towera. O, jeszcze dajmy sobie te karty do elitarnych oczywiście. dwanaście. Poupgrade'ujemy. dwieście aż dostaniemy tego.
Kiedy będzie dwunasty? A znaczy dziesiąty?
O, już niedługo.
No, jeszcze tysiąc. Czyli dwa ulepszenia na jedenasty.
No.
Wystarczył.
Ej, jak się dam dziesięć kart epickich, to do Rage'a wystarczy.
No.
Do Rage'a chyba. Chociaż czekaj.
Dobra, do Rage'a się bar- najbardziej chyba opłaca. Tam nie wiem, ale będzie dłużej, chociaż trwać Rage. Jeszcze dużo expa dwieście wpadnie. Dobra. <laughs>
Jak sobota to...
O nie, dobra. Y no nic, to trafiliśmy lawkę. Co jeszcze? Y
Minery.
A, minery, no.
Trzy chyba.
Nie gadaj, że trzy minery byli.
Nawet więcej chyba. No na, pe na pewno trzy minery.
Ej, dobra, zagramy sobie może challenge.
No.
Musimy wygrać. Mamy pastę, tak więc to na pewno będziemy kiedyś wygramy to. Dobra, Baby Dragon zamiast muszkietera, co? Myślę, że wygramy z nowym skinem Towera, ze wszystkim.
Z kim Tower daje szczęście.
No, skill.
Skilla.
Y, y, Okej. Okay. No co za typ? Czekał do ostatniej sekundy i dopiero teraz wybrał. A, aha, Barbarian Hearta mi dał.
To jest bot.
No. On nie ma skina Towera, przegra to. Y. Golem, Boże. A Barbarian Hut chyba damy.
No daj.
Okej, on, on dużo eliksiru stracił. Tak więc dobrze jest. Dobra, tak dajemy. Nie, on ma eksę. Co za... Dobra, my sobie to zatrzymamy na bardzo łatwo. O nie, co on ma za karty? Raz sobie oczywiście na tym challenge'u zagramy. Y, ale dużo barbarzyńców jest. Dobra, lecimy. Earthquake. Ty... Ach, obije nam ten egzekutor. Dobra, walnął. Mm. Taki w ogóle baniak to jest. I te filiżanki.
No.
Dobra, tak. Y, nie wiem, co on ma. Piec ma.
<laughs> Piec gotuje się.
Dobra. On trochę obije, ze dwa razy walnie. Tak też się stało. Dobra.
No niestety.
No. Dobra, y, ten. Mega Minion z tyłu. Tako. Nieźle dałem. Albo nie, dobrze dałem. Przejął wszystkie ciosy. Egzekutoner będzie dużo robić.
On ma ten piec. Będzie ciężko. Znaczy nie ciężko, tylko tam wkurza ten piec. Dużo. Dobra, chyba wygramy. Yy, dobra. To obijam te gobliny. Musimy trzymać sobie chatę barbarianową właśnie też na to. Źle dałem. Nie, dobrze dałem. Dobra, tam jeszcze sobie ich podhaczymy.
Do, Barbarian Barrel jest dobry, no.
No. Dobra, tutaj zatrzymam to wszystko tym. Udało się. Yy, ok. Dużo obiło. Nie no, chyba to wygramy. O nie! O może nie. O nie! To muszkietera przeżyła. Dobra, teraz ja sobie podhaczymy, nie mam szans przeżyć. O nie, ten golem nie może dużo zadać. Dobra. Tutaj dam... Kurde. Na razie nic. Ej, chyba przegramy jednak. Kurde. Dobra. Y... No nie, przegramy. No, przegramy. Kurde.
A skąd wiesz?
No nie wiem. Dobra, chwila. Okej, już jesteśmy.
Jedenasta pięć.
Dobra, ten. I zaraz <laughs> pół godziny odcinka, za siedem minut będzie. Ale już, no przegraliśmy, bo oni mają za duże pusze. No tak jest, przegraliśmy. No niestety, tym razem się nie udało. Mam nadzieję, że się wam opening bardzo spodobał. Dużo minerów niestety wypadło, no ale cóż.
Czego akurat minery?
Nie wiem. Dobra, my się z wami żegnamy, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych Siema.
Nara.